Cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Perkins sto dwadzieścia, a dzisiaj zagram sobie w, w e, Farminga piętnastego e, na polskiej wsi. E, niestety przez dwa czy trzy tygodnie nie było z Farminga piętnastego odcinków, e, bo niestety albo nie wiem, mi się nie chciało, albo zapomniałem. Różne tylko przyczyny były. Więc, e, ale ta, ta seria będzie na pewno, będzie. Na stówę będzie. Po prostu mapki będą się zmieniać co jakiś czas, co, co jakiś sezon. E, tak. E, Bele już pozbierałem, nagrałem tego odcinek, ale nie dało się tego oglądać. Na moim, tego co ja zauważyłem, tak, tak się zacinało, że naprawdę tego oglądać, oglądać, oglądać tego już nie mogłem. No i nie wrzucałem tego, bo chciałem wrzucić ten film później, ale no zobaczyłem jak to jest, no to wrzuciłem. Mam nadzieję, że ten film będzie dobrze, dobrze, dobrze będzie, nie będzie się zacinało. Zobaczę. Dobra, nagrywa się. Mam nadzieję, że się nie będzie zacinało. Jak widzicie, w dzisiejszym odcinku będzie, e, będą żniwa. W dzisiejszym odcinku zaczynamy żniwa. E, to jest pierwszy odcinek, gdzie właśnie wykorzystam mojego e, Forshita. E, mojego Forshita. E, możliwe, że ja go będę zmieniał na takiego e, M F-a. Nawet e, mam go ten miecz po, niedługo. Tego fajnego M F-a. E, nie wiem, czy na pewno będzie. Jeśli tak, no to w następnym odcinku będę go testował. To jest taki fajny M F. Tylko lepszy, w lepszym stanie na pewno. Nowszy. E, bo w tym jednak no, tro, trochę, trochę to ciężko idzie. A przyczepą moją przyczepą będzie jechał mój e, M F, czyli Massey Ferguson tu. F R tu. Na to nie. Forshit. Tak, to jest Forshit. Dobrze powiedziałem. A to M F. Dobra. Eee, to tak, ja na początek pojadę ciągnikiem. Ciągnikiem na początek pojadę. Eee, nie odpalę, nie odpalę, dobra. Ja tutaj na początek ciągnikiem pojadę. Zapal. Dobra, i tak, ciągnikiem jedziemy na pole. Czemu nie chcę jechać? A, jeszcze raz. Dobra. Jedziemy.
O, zachodziłem. E, w tym odcinku będę chciał skosić przynajmniej jedno pole. Nie wiem, czy mi to się uda. Taką nadzieję bynajmniej. Ale w następnym odcinku już będzie inna, e, będzie znowu koszenie. To jest kilka odcinków, pewnie takie to zrobię. Um, ja sobie dzisiaj skoszę nie te pole, tylko te pole. Kieruneczek oczywiście, żeby było wiadomo, gdzie jadę. Tu widzicie, nie pozbierałem jeszcze wszystkich, jeszcze nie pozbierałem wszystkich bel, ale większość już mam zebraną. Większość zebrana jest pól. Tylko tam dwa pola chyba mi zostały do zebrania. Tu już tam ciągnikiem, bo będę, będę już jeździł, bo niedaleko domu już to jest. A te, co dalej były robione, to już pozbierane. Dobra, wsiadam do mojego Forshita. Odpalam go. Widzę, że fajny jest nawet ten Forshitek. Aha, jeszcze raz. Dobra. Jedynka rzucam, rzucam jedynkę. Lecimy. Ojej, dobrze. Nie wiem, co się stało. Jakbym jechać. Jakbym przyklinował. Ale już wszystko jest zrobione. No dobra. Te krówki sobie wychodzą. Tu już lecę. Widzę, mam mało, bo cztery tysiące. Jakie tam zakupki już były. Na obciążnik wydałem chyba prawie tysiąc. Dobra. Mm. Pokosło ma być. No tylko B. Dobra. Ja tu już lecę. Dobra. Okej. Tutaj robię wałki ładnie. E, ze słomy pewnie będę robił tak, jest tak dwa pola. Będę chciał w kostki. Jak kostkownica tam stoi, a jeśli nie, no to muszę to kupić. W kostki chcę, dwa pola bynajmniej. Słom, e, słomę. A resztę pól ze słomy, no to będę już robił akurat. Um, oj, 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 oj. Ten header trochę niedokładny, bo powinno zżerać coś. Ale dobra. Eee, ten, a resztę pól będę robił belki.
No, e, ma... No nie, no nie mogę... Właśnie dlatego nie, nie lubię tym kombajnem za bardzo kosić, e, ale fajny jest. Bo tej słomy on za bardzo nie zbiera. Bo słomę on gubi. Właśnie ta lewa strona, bo prawa no to nawet nadmiar bierze. Nie za bardzo dopracowany w ogóle jest ten kombajn. Dlatego jeszcze będę bardziej właśnie go chciał e, zmienić na, na jakiś e, inny. Który był trochę nowszy. E, to co do zakupów następnych, no to będzie właśnie ten kombajn. E, Kokosniczek ja chyba mam, jak się nie mylę. A jeśli się mylę, no to będę trzeba kupić. Dobra. Znowu. Eee, co jeszcze? Eee, tak. Um, co do polskiej małej wsi, mówiłem, że to będzie temat zamknięty. Lecz możliwe, że coś się będzie pojawiać czasami w tej serii. Jakie, nie wiadomo w jakie dni, ale możliwe, że coś będzie się pojawiać. E, bo mi się podobała ta seria, fajnie się to nagrywało. Więc możliwe, że czasami jeszcze z tej małej polskiej wsi e, będzie coś. E, tylko nie wiem, nie wiem e, kiedy, ale jakieś tam czasami będzie to. Będzie się pojawiało takie coś e, z tego filmu. Nie często, ale będą. Mm, bo mapkę nową, bo ja już mam nową mapkę. Bardzo fajną przy okazji. Czekajcie, muszę ukosić. E. Dobra. Okej. Dobra. Ja tu biorę. Dobra. Tak, tak koszę właśnie te takie, takie pola właśnie z tymi... Nie no, zapomniałem jak to się nazywa. Nie pamiętam, jak przypomnę sobie, nie wiem czemu. Mm, ee, te słupy. E, tak właśnie koszę wtedy. Gdyby mniej czasu to było i gdyby było to lepiej do zbierania.
Ja bym po tym polu nie jeździł w prawo, w lewo, w prawo, w lewo, tak co chwilę tylko jakieś takie paski właśnie porobić. No. Jakbym kupił, jak mówiłem, pewnie zmienię. Za początek jeszcze na test trzeba wziąć. Myślę, bo na testy to ja będę musiał chyba też zapłacić, chyba. Ile tam zapłacić za testy musiałem, a to będę musiał? Mm-hmm. Nie pamiętam, ale wiem, że kilka tysięcy i możliwe, że na te testy tego Forcita mojego się pozbędę. Bo jeśli tam F, M F nie będzie, nie będzie dobry, dobry, no to zmienię na jakiegoś pożytecznego bizonka. Sobie zmienię. Bo jeśli ten M F nie będzie dobry, no to kasy z tego Forcita mi wystarczy na jakiegoś bizonka. No jak to tam sąsiad ma tam, ten dalszy sąsiad ma tam bizona fajnego. No to jak to to od niego, od niego będę pożyczać. Wajna i będę się kosić. Okej. Eee, dobra. Czekajcie, dojadę. Jest w pół do. Ja tylko... A ile jest? dziesięć minut, to jeszcze tak dziesięć minut. To pewnie akurat może pewnie sko skończę te pole. Tak do czterdzieści. I skończę te pole. No kurde, teraz zakończyłem. Dobra. Eee, tu. Dobra. Eee, tak. Widzę, że dużo serii mam takich niepokończonych. I właśnie ee, ten z Call of Duty, jak mówiłem, nie będę nagrywał, bo zobacz, że zacina. Outlast tak samo. E, ale jest jak, e, bo po świętach pewnie kupię procesor czterordzeniowy, więc wtedy szykujcie się na Outlasta i na Call of Duty. Wtedy to już na pewno te gry będą. Tylko muszę kupić na początek właśnie procesor czterordzeniowy. Mam nadzieję, że to będzie, że to pomoże. Powinno pomóc. To okazji inne gry też będą chodzić płynnie. Nagrywarka, tak? Będzie chodzić płynnie nagrywanie.
Tak samo Counter Strike już będę mógł w normalnej rozdzielczości prowadzić go, a nie ciągle jako tam zmieniać. No, ee, to tak. Um, a chyba nawet już jak też pole skończę, pewnie nawet pojadę na następne, a następne to będzie tutaj, te po lewej. Ale to ciekawe, czy, skoń, czy, czy skończę to pole. Możliwe. Możliwe. Okej. Dobra. Ja powiem ci, co ja tutaj zrobię? Co ja tutaj zrobię? A ja to, a ja to zrobię. Ja to zrobię fajnego. Wykorzystam, wykorzystam tą lukę. Na początku myślałem, że tą lukę żeby wykorzystać na zboże, ale po co? W środku akurat, akurat. Okay. Ja w środku w ogóle nie lubię pracować z tym kombajnem. Wolę z zewnątrz. Dobra. Okej. Dobra. A spory zbiornik ma ten kombajn. To jest dla mnie fajne, to jest dla mnie jednocześnie plus i jednocześnie minus. Czemu minus? Bo jest, czasami jest takie mniejsze pole z innego tego, a tu nie będzie zbiornika, no i licho trochę. I co, jak takie tego samego pole jest gdzieś daleko, będzie trzeba gnać w kombajnie z tym zbożem. To jest dla mnie minus. Ale tylko tego. No i tych, tych niedopracowań. Bo nie dos-, bo tego, bo to jest stary kombajn i już bardzo dawno jest właśnie na e, tej stronie.
Bo nowsze jak były, no to albo mi nie chodziło, albo coś się crashowało. No to już wziąłem ten, bo w ogóle jak już trochę dawno mam. Pół roku. Nie, pół roku przesada. No, pół roku pewnie jest. Ale nie więcej. Bo nawet mniej niż pół roku. No. Bizon też nie za bardzo, bo gra się trochę zacina z bizonami. Ale będę, będę zmuszony pewnie jak tego sprzedam. A, a M F nie. Nie będę ten. Pasował dla mnie, no to będzie trzeba jakiegoś bizona <clears throat> załatwić. Ale jeszcze zobaczę jeszcze. Pewnie skończę to pole i zakończę odcinek. No. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, dużo jest kamerki drugiej. Dużo jest takiej kamerki. No. E, skończę to pole, pożegnam. E, ci, którzy oglądają u mnie E T S a, bo niektórzy nie oglądają E T S a, niektórzy nie oglądają Farminga na przykład. Ale niektórzy oglądają to i to. Ci, którzy wczoraj nie oglądali, ci, którzy oglądali wczoraj Farminga, to wiedzą, że naprawdę trochę mi zeszło. Prawie godzina. Yy, ile tam zabrakło? Dwóch, trzech minut do godziny chyba. Naprawdę. Yy, sporawy odcinek, wrzucałem go w trzy cztery godziny, z tego co pamiętam. A wrzucałem go na telefon gdzieś godzinę. To z tym wszystkim już cztery pięć godzin na pewno. cztery, cztery trzy godziny z tym wszystkim. Yy, bez nagrania oczywiście, ale wrzucanie i wrzucanie na telefon, no to trochę mi to zajęło. Ale się udało, się udało. I Z T S A, jeśli ten film będzie taki, jeśli ten film nie będzie tak słabo oglądany i tak słabo, e, ten, no to znaczy, ja nie będę chciał takich długich odcinków robić, dopóki nie będę miał nowego internetu. Nie będę chciał takich odcinków robić. E, oprócz Kantera, oprócz Kantera, jak będę na przykład na necie grał, czy coś, no to wtedy akurat mm, będzie trzeba. Będzie trzeba akurat wtedy.
I tak, dzisiaj znowu nie zapomniałem e, muzyczki. <laughs> Znowu nie zapomniałem, jest hura. Dajcie mi lajka za to. Okej. Dobra. A to chyba za pierwszy, za jednym razem skoszę. Chyba tak, chyba jo. Pierwszym razem to chyba pójdzie. Czy nie? Tam chyba się rozszerza powoli. No, dwadzieścia dwadzieścia jeden minut film. Dla mnie spoko. No, będę, trzeba jeszcze raz to dobra. Okej. Dobra, teraz to już nie będę tam tego robił. To tak, e, dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, mam nadzieję, że film się podobał. Jeśli tak, to oczywiście daj mi łapkę w górę. Zachęcić mnie do nagrywania kolejnych odcinków. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Na razie. A, i jeszcze jedno. Dzisiaj może, może pewnie się pojawi jeszcze jedna gierka. Czyli Counter-Strike Global Offensive. To tak. Ja z wami żegnam. Do,